Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Cześć, dziś chciałem Wam troszkę opowiedzieć o mikrowieżach. Hit czy kit? Do jakiej wielkości pomieszczeń one pasują? W jaki sposób możemy je wykorzystać? I powiemy dzisiaj sobie właśnie o Ceolu N11, który mamy w naszej ofercie. Zapraszam. Denon Ceol N11. To, co widzimy z przodu, to oczywiście tutaj mamy kopertę na płytę CD, port słuchawkowy 3,5 mm, otwieranie koperty, włącznik. Mamy tutaj z przodu port USB, więc jeżeli przykładowo chcemy sobie zbutować płyty CD na pendrive w bezstratnym formacie jakościowym typu FLAC albo WAV, to bez problemu te formaty nam tutaj również odtworzy, jak i MP3. U góry to, co mamy w urządzeniu, mamy panel sterujący, jeżeli chodzi o puszczanie, przełączanie piosenek, przełączanie w menu, wybór źródła, powrót i głośność standardowo plus minus. Panel jest dotykowy. To, co widzimy, to znaczek Heosa. Co to oznacza? Przede wszystkim oznacza to, że Denon Ceol N11 oparty jest na technologii HEOS Bulletin Multiroom, co oznacza najzwyczajniej w świecie, że ma to samo co duże amplitunery kina domowego, czyli możemy działać za pomocą systemu HEOS. Co to oznacza? System HEOS pozwala nam na streamingowanie muzyki poprzez aplikację, jak i zarówno słuchanie radia internetowego, co jest bardzo fajne. Korzystamy tutaj z aplikacji darmowej TuneIn, więc nie musimy się martwić, że w żaden sposób będzie nas to coś kosztowało. Oczywiście streamingi standardowe, obsługuje Deezera, obsługuje Spotify'a, obsługuje Tidala. Te wszystkie aplikacje możemy sobie uruchomić w aplikacji HEOS. Działa to na zasadzie pilota, podłączamy się tylko pod router 2.4 u siebie w domu i normalnie funkcjonuje to wszystko jako pilot, a nie jako bezpośrednie przesyłanie sygnału dźwiękowego poprzez Bluetooth. Z tyłu urządzenia to, co możemy sobie zobaczyć, to standardowe zaciskowe porty, jeżeli chodzi o głośniki, anteny, jeżeli chodzi o DAB+, FM. Fajne jest to, że możemy sobie również podłączyć urządzenie po kablu optycznym, przykładowo do telewizora, więc możemy go wykorzystać w takiej formie bardziej soundbarowej, że tak powiem. Analog in, co oznacza, że możemy podłączyć sobie na przykład gramofon do tego urządzenia, jeżeli ma wbudowany przedwzmacniacz. O tym musimy pamiętać, bo tutaj nie mamy wbudowanego przedwzmacniacza, co oznacza, że jeżeli będziemy chcieli sobie sparować gramofon, to albo musimy mieć przedwzmacniacz zewnętrzny, albo po prostu gramofon z wbudowanym przedwzmacniaczem.
Wyjście subwooferowe, co oznacza, że jeżeli będzie nam mało basu, zawsze możemy sobie aktywny subwoofer podłączyć, czyli w systemie 2.1 to urządzenie jak najbardziej może grać. Mało tego, ludzie przyzwyczaili się do tego, że wzmacniacze jako tranzystory muszą być duże i ciężkie. Tu mamy wzmacniacz impulsowy, który ma na wyjściu 2 razy po 65 W, także nawet jeżeli z czasem będziemy chcieli wymienić kolumny na większe, to myślę, że śmiało jakieś mniejsze podłogowe kolumny typu Oberon 5 normalnie obsłuży sobie ten wzmacniacz. Ale teraz powiedzmy sobie o tych kolumnach, które są dołączane do zestawu. Głośniki, które mamy w zestawie, to są dedykowane specjalnie głośniki właśnie pod to urządzenie. To są głośniki Denon SCN10, które tak jak w przypadku Ceola mają te same zworki, nawet w komplecie z głośnikami jest kabel już bezpośrednio do podłączenia, co jest bardzo fajnie, nie musimy dodatkowo kabla kupować. Prezentują się one mniej więcej tak, są dedykowane pod właśnie Ceola. I tak jak mówiłem, jeżeli będziemy chcieli większą moc, jeżeli będziemy chcieli osiągnąć na przykład głębszy dół, możemy dokupić większe kolumny podstawkowe śmiało, niededykowane. Możemy kupić też sam amplituner stereofoniczny bez głośników dedykowanych, co oznacza, że nie musimy kupować tego jako zestawu, tylko możemy również kupić oddzielnie jako sam amplituner, dobrać sobie inne głośniki podstawkowe, co nie oznacza, że te głośniki, które tutaj mamy, nie są wystarczające, bo naprawdę zostały stworzone, pamiętajmy, typowo pod to urządzenie, co oznacza, że są dedykowane i zrobione według specyfikacji, które odpowiadają temu właśnie zestawowi stereo. A tak jak mówiłem, Ceol w przypadku tutaj impulsowego wzmacniacza, potocznie nazywanego cyfrowym, spokojnie przy tych 65 watach mocy może nawet małą kolumnę podłogową nam tutaj uciągnąć, do tego możemy dorzucić subwoofer, podłączymy to sobie pod telewizor i naprawdę możemy osiągnąć fajny efekt już taki troszkę przybliżony do kina domowego. Wiadomo, że nie będzie to dźwięk przestrzenny, aczkolwiek na pewno jest to lepsza alternatywa niż na przykład zakup soundbara. A więc mikrowieże. W przykładzie Ceola hit czy kit? Moim zdaniem stanowczo hit. Mikrowieże i wieże kojarzą nam się z lat 90. z urządzeniami, które jeszcze nie były wzmacniaczami częściowo impulsowymi i faktycznie no, nie grały one super, no umówmy się, w zależności od klasy sprzętu wiadomo, to myślę, że Denon Ceol N11 czy nawet starsze modele Ceola N10 w zupełności mogę polecić Państwu W pomieszczeniach do 25 metrów. Z czasem możemy sobie rozbudować ten sprzęt, więc możemy zrobić wszystko tak naprawdę. Tak jak mówiłem, system HEOS, który mamy w urządzeniu, który jest używany również w większych systemach Denona, daje nam możliwość podłączenia systemu do naszego systemu Multiroom. Daje nam to możliwość tego, że jeżeli zakupimy przykładowo głośniki aktywne z serii Home, czy mamy kino domowe Denona, amplituner Denona, to możemy te urządzenia sobie połączyć. Mogą grać one razem, mogą grać one oddzielnie. W przypadku HEOSa jest to naprawdę super rozwiązanie. Daje nam możliwość korzystania z wielu aplikacji streamingowych, z radii internetowych. Tak naprawdę pilot może pójść w odstawkę, pilot może sobie leżeć w szafce i nie jest on w ogóle potrzebny. A ja ze swojej strony dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, o subskrypcji kanału oraz naciśnięcia dzwoneczka, żeby nic Was nie ominęło. A w komentarzu znajdziecie link do zakupienia Denon Ceol N11. Do zobaczenia.